Siemaneczko, witam Was po długiej, długiej przerwie. Mam nadzieję, że w końcu uda nam się wrócić do regularnego, stałego nagrywania. Słuchajcie, e, tak jak już na pewno dobrze wiecie, Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, nowa edycja Pet Simulatora X e, już weszła, weszła parę dni temu, e, troszkę z opóźnieniem, ale zaczynamy nagrywać, słuchajcie, i od dzisiaj postaram się regularnie nagrywać. E, jest wstępna opcja, żebyśmy nagrywali, słuchajcie, cztery razy w tygodniu. E, będą to dni wtorek, środa, sobota, niedziela o godzinie osiemnastej. Jeżeli będę miał więcej czasu, będę starał się dać więcej odcinków niż tylko te cztery dni, ale te cztery dni, słuchajcie, odcinki będą zawsze godzina osiemnasta, wtorek, środa, sobota, niedziela. Póki co musicie mi troszkę pomóc, także bardzo proszę, e, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyśmy mogli to szybciej, bardziej rozbujać. W y, naszym opisie macie, słuchajcie, link do Discorda. I słuchajcie, co tutaj mamy? Mamy oczywiście pięćdziesiąt map, na pewno już każdy z Was, przynajmniej w większości, ogarnął te wszystkie mapy, teleporty i tak dalej, i tak dalej. Ja kupiłem oczywiście wszystkie Game Passy, żebyśmy mogli na początek troszkę lepiej wystartować. Także wszystko jest wykupione, tak jak tutaj dobrze widzicie. Tutaj jakiś tam potek, nie potek nie kupowałem. Za chwilę sobie otworzyłem parę jajek, parę prezentów. Tutaj oczywiście macie, słuchajcie, dużo jakichś ten gemów, potek, enchantów i tak dalej. Jeżeli gracie, to na pewno wiecie, ale słuchajcie, co też jest ważna sprawa, klany. Mam na tą chwilę jedno miejsce, za chwilkę będziemy mieli kolejne miejsce. Każde, każdy slot memberski kosztuje jakieś tam ilość gemów. Im więcej osób, tym więcej gemów, także teraz potrzebujemy sto siedemdziesiąt, mamy sto szesnaście i pół, więc już nam prawie na kolejne miejsce, więc jeżeli chcecie dojść do klanu, jeżeli gracie aktywnie w tą gierkę, zostawcie koniecznie komentarz pod tym filmikiem, napiszcie swoją nazwę z Robloxa. Postaram się Was na bieżąco dodawać. Łącznie możemy mieć, słuchajcie, do pięćdziesięciu osób, więc będziemy starać się robić tutaj sojusz, nasz klan na maksymalnie pięćdziesiąt osób. Co do, co do otwierania, otworzymy sobie na pewno dzisiaj osiemnaście Crystal Key'ów, mamy dziewięć legendarnych giftbacków, mamy pięćdziesiąt osiem epickich giftbacków, mamy też cztery jajka z poprzedniej gry, dwa eventy, jedno ekskluzyw jajko z czternastego poziomu i słuchajcie, jedno jajko z tego poziomu, tam parę otworzyłem już rzeczy, mniej więcej tak wyglądają pety, których używam. Mogę mieć trochę więcej pet equip, jeszcze nie wykupiłem wszystkiego za, za gemy. To są pety, które dostałem, troszkę ich mam, ale staram się, słuchajcie, zrobić z nich topkę, także mam nadzieję, że uda nam się zrobić top sto. To wyjdzie nam w praniu. I słuchajcie, co do, co do otwierania, możemy sobie pójść otworzyć, bo mamy dwa tikety, więc na razie zajmiemy się tiketami, zaraz pójdziemy sobie otworzyć klucze, zobaczycie, czy w ogóle warto, czy nie. Klucze chodzą, jak kupowałem wczoraj, około piętnaście dwadzieścia pięć ka gemów za każdy klucz, więc kwestia tego, czy się opłaca, czy nie, to musicie sami stwierdzić po tym, co wylosujemy. Słuchajcie, mamy tych kluczy osiemnaście, to mamy połóweczki, ale na razie niestety jest troszkę ich za mało, więc otworzymy osiemnaście kluczy.
Musicie przemyśleć, przeliczyć, e, czy się opłaca, czy nie. Zaraz zobaczymy, co nam padnie. Mamy, słuchajcie, bonus harm, e, jakieś podstawowe tam rzeczy, więc myślę, że ten bonus harm w miarę ok, reszta raczej słabo. Dobra, otwieramy kolejnego klucza, słuchajcie, i mamy e, no dość słabe, naprawdę mega słabe rzeczy, tak za piętnaście dwadzieścia pięć ka to na pewno nie jest warte, jest warte z dwa, maksymalnie trzy ka. Dobra, kolejne e, też mega słabo, także szczerze e, chyba średnio z tymi kluczami, ale otworzymy sobie, słuchajcie, do końca osiemnaście kluczy, zobaczymy, co nam, słuchajcie, z nich poleci, może coś jednego fajnego, Strong Pen cztery w miarę ok, chociaż to też nie jest nie wiadomo co, nie wiadomo jak drogie, więc, więc zobaczymy dalej. Dobra, fajnie, że się je dosyć szybko otwiera, nie trzeba jakoś tam mega długo czekać. Eee, dobra, jak widzicie, dosyć słabo to leci, więc myślę, że lepiej zamiast tych kluczy nazbierać sobie parę gemów i kupić sobie ekskluzywa albo najlepiej jakiegoś huge peta, póki te huge są tanie, bo one, o, mamy, mamy Crystal Key'a i mamy parę książek, więc o, teraz jesteśmy lekko do przodu, więc myślę, słuchajcie, że lepiej się chyba jednak opłaca dołożyć parę groszy i kupujcie huge, póki one są tanie, one na pewno pójdą ostro w górę. E, dobra, nic ciekawego. E, także póki są tanie, póki macie możliwości, to kupujcie. Jak widzicie, ja mam bańkę sto gemów, troszkę tutaj mamy tych naszych coinów, więc na pewno na, na noc pójdzie opening, zobaczymy, co nam poleci. E, dobra, ile nam tych kluczy zostało, słuchajcie, zostało nam kluczy e, jeszcze sześć, sześć, dobra. E, więc zaraz sobie otworzymy nasze kolejne klucze, zobaczymy, co nam z nich poleci. Jak na razie, no chyba tylko jeden drop się opłaca, bo był klucz i inne rzeczy, także minimalnie do przodu. E, tu jak widzicie są naprawdę dosyć słabe, nawet bardzo e, słabe rzeczy, ale skończymy sobie otwieranie. E, o, mamy, słuchajcie, mamy Fortuna e, książkę, także to jest pierwszy klucz z mega zyskiem. Zaraz o tej Fortunie Wam powiem. E, jest to najdroższa możliwa książka, jaka może nam się trafić. E, jeszcze jak patrzyłem wczoraj, chyba wczoraj albo przedwczoraj, ona kosztowała około czterysta pięćset gemów. E, możliwe, że teraz kosztuje troszkę więcej, więc ta Fortuna jest tak na poziomie, powiedzmy, e, huge'a, prawie huge'a. Jest Fortuna, e, nasza książeczka, daje sto procent więcej do coinów, pięćdziesiąt procent więcej do gemów, więc to jest na pewno mega opłacalne. Tak naprawdę e, ta książka prawie nam zwróciła wszystkie klucze, więc <laughs> osobiście jestem mega zadowolony. E, mam nadzieję, że, że innym razem też tak będzie. Zaraz sobie otworzymy jeszcze jajka, ogarniemy sobie jeszcze parę innych rzeczy. E, tylko czekajcie, zostaniemy sobie tutaj, żebyśmy jakoś lepiej widzieli, co nam wydropi. E, i zajmiemy się tymi jajkami. Teraz otworzymy sobie event eggi.
Potem otworzymy sobie nowego e, ekskluzywa z tego sezonu. Co to nam padło? Jakiś gold chyba, tak? E, Golden Cool Corgi, także jest spoko. Jakieś punkciki nam zawsze wpadną. E, Golden Cool Corgi, gdzie on jest? O matko, za dużo tych petów tutaj. Tu mamy go z brzegu. dziewięćdziesiąt procent złoty, więc jest git. Cool Corgi oczywiście jest, e, jest dość słaby, ale już rzeczywiście w wersji gold jest nawet spoko. Otwieramy szybko kolejne, słuchajcie, jajko. E, Nie wiem, czy jakieś enchanty mają znaczenie na te płatne jajka, ale może nie otworzymy sobie te dwa najlepsze jajka, słuchajcie, zmienimy sobie te enchanty, e, żeby tutaj jakoś bardziej była opcja. Tutaj nic nam nie daje, ale mamy, słuchajcie, jajko typu szczęście sto procent, e, szczęście siedemdziesiąt pięć procent i tutaj otworzymy sobie pięćdziesiątki dwie sztuki. E, Może to coś daje, nie wiem, czy potki dają, odpuścimy sobie na razie potki. Otworzymy sobie teraz te jajko z tego, słuchajcie, e, z tej gierki i potem otwieramy jajko e, z czternastki z poprzedniej gierki, ono jest dosyć sporo warte. Mamy Unicorn Dragon, to jest chyba najsłabsze, ale nie jestem pewien, bo jeszcze aż tak bardzo w tą gierkę tak nie wszedłem. Unicorn Dragon, tak, to jest ten chyba najsłabszy e, pet. Już patrzymy szybciutko. E, niestety tak, ale dobra, teraz słuchajcie, otwieramy najważniejsze jajko, na którym mi najbardziej zależy, no chociaż huge. To byłoby naprawdę super, nie mówiąc w ogóle o Titaniku. E, zobaczymy, co nam poleci z tego, jaka jest to jajko, które kosztuje w poprzedniej gierce na tą chwilę około trzysta bilionów. E, Huge'a nie ma i jest niestety słabo, chociaż tak chyba przeciętnie. To jest chyba z tego, co kojarzę, e, drugi pet, więc powinien dawać nam około dziewięćdziesiąt procent. E, to jest tak, to jest ten pecik, dziesięć procent. E, tu go mamy, dobra. No dobra, także tak to wygląda. Mamy jajka z głowy, takie charmy mam, słuchajcie, Reality, Strength, Agility i trzy razy bonus. To są moje obecne budki. Jajek nie mamy, hoverboardy mamy, e, mamy takie. E, no tutaj tych książeczek troszkę nam się uzbierało, także troszkę będzie co, co, co robić. Eliksiry też są, e, jakieś tam rzeczy. Mamy tutaj oczywiście sloty na budkę. E, myślę, że na tą chwilę opłaca się je kupować, bo są na pewno dużo tańsze. I słuchajcie, właśnie jeszcze gifty. Mieliśmy odpalić gifty. Odpalimy sobie szybko te gifciki. E, zobaczymy, co nam tutaj dadzą. Tylko wszystkiego i tak nie zobaczymy, tak na dosyć mega szybko jesteśmy w stanie zobaczyć. O, mamy połówkę klucza, ale to niestety tą chyba, którą mamy ich dosyć sporo. E, speed, dobra, także to nam się nie przyda. Mamy harma w ogóle, bonusowego niestety kolejnego. E, nie wiem też, czy wiecie, e, że pety z typu huge powyżej czterdziestego poziomu dają nam dwa sloty na harma. Jak na przykład tutaj macie, słuchajcie, gdzieś tu miałem takiego słabego, chyba jeszcze nierozbujanego. trzydziesty szósty widzicie, mają jedno miejsce na slota, powyżej czterdziestego mają już dwa miejsca. Także na pewno to jest już fajna sprawa, można sobie tam dwa jakieś tam dobre sloty wrzucić. E, dobra, kluczyk, kluczyk, kluczyk. Mamy kluczyk, słuchajcie, zaraz sobie go otworzymy, bo nam doszedł kolejny kluczyk i otworzymy sobie szybko gifciki nasze. E, zobaczymy, co nas, nam z nich poleci.
E, szybko wyklikamy, zobaczymy, czy może jakieś klucze, nie klucze nam poleci. E, na razie poczekamy. O, mamy, słuchajcie, w ogóle w całości klucz, jeden cały klucz. E, mamy tutaj Tap Power, e, to jest wszystko na zielono, tu mamy jakiś tam Diamond Flag. E, zielonych nawet nie patrzymy, bo takie podstawowe są. E, mamy tutaj Rainbow Fruit, dobra, i to na razie tyle. E, I słuchajcie, lecimy dalej, gifty, dobra, dwadzieścia trzy gifty. Otwieramy szybciutko już do końca. Zobaczymy, co nam tutaj z nich poleci. E, I tak jak widzicie, na razie wszystko samo zielone, ale mamy już chyba dwa klucze, chyba że jakaś tam jeszcze, e, cząstka klucza nam spadła, to może będzie więcej. Zaraz tworzymy więcej, mamy fortunę, e, słuchajcie, książkę, która mi się naprawdę mega podoba, bo ona naprawdę dużo daje. E, tu patrzymy wszystko, mamy, słuchajcie, e, klucze tylko i wyłącznie te końcówki plus A jeden, a ja myśl-, myślałem, że mamy dwa. E, to coś mi się pomyliło, myślałem, że mamy jakieś inne końcówki, ale mamy tylko jedną końcówkę. Także słuchajcie, lecimy szybko, otworzymy sobie ostatniego klucza, e, zobaczymy, co nam poleci. Łowcy skarbów, dobra. E, czyli, że już nic takiego mega, mega ciekawego. Dajcie znać, co wam najlepszego polecało z książki, e, z klucza. Dajcie znać, co w ogóle macie ciekawego w tej gierce. E, czy chcecie live, czy chcecie odcinki z tej gierki. Tak jak mówiłem, minimum cztery razy w tygodniu będziemy z tej gierki nagrywać. E, postaram, znaczy nie tylko z tej, także będziemy nagrywać z tej i z innych gierek, bo tak cztery razy w tygodniu, e, tylko z tej gierki to będzie dosyć nudno, więc wracamy do kilku gierek, kilku symulatorów, e, kilku klikerów, e, na pewno, także, e, dajcie znać, ile was tutaj jeszcze zostało ze mną. Macie linka do Discorda, zapraszam serdecznie. Pamiętajcie koniecznie, e, zostawić łapeczkę w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem i słuchajcie, widzimy się już i słyszymy niebawem. Póki co, dzięki bardzo, jak dotrwaliście do końca, napiszcie komentarz. Póki co, e, dzięki bardzo i cześć.